Koniec blokowanego kończy tego seta, kończy całe spotkanie. trzy do jednego wygrywają P G E Rysice Rzeszów z drużyną z Łodzi i zdobywają trzy punkty do ligowej tabeli.
No tak, trzy jeden. Myślę, że trzy sety były bardzo fajne w naszym wykonaniu. Grałyśmy bardzo konsekwentnie to, co sobie razem z trenerami założyliśmy przed tym meczem. No a ten trzeci set to myślę, że z naszej strony zbyt duże rozluźnienie i myślę, że no to po prostu samo się wygra. No ale dziewczyny no, złapały trochę swój rytm, no i zagrały lepszą siatkówkę, ale mimo to, to my mamy trzy punkty z tego ważnego dla nas meczu, myślę. No na pewno gdzieś czujemy trochę to, to zmęczenie i możliwe, że, że w tym trzecim secie też taki trochę miałyśmy zjazd, ale no, musimy sobie z tym radzić. Sezon leci bardzo szybko i mam nadzieję, że, że sobie wszyscy z tym poradzimy.
Myślę, że w dwóch pierwszych setach e, trochę błędów, e, mało cierpliwości, e, fajny zryw w trzecim secie z naszej strony, e, dobra gra, myślę, że odbudowałyśmy się w ataku, fajne rozwiązania, gdzieś to przyniosło rezultaty. E, no i niestety w trzecim secie gdzieś znowu zawiodło. Mm, myślę, że dzisiaj może skuteczność w ataku, dużo wybloków, dużo obron. E, my też dużo broniłyśmy gdzieś tam, ale niestety nie udało, nie udawało nam się wykorzystać po prostu tych sytuacji, które miałyśmy, może jakieś niedokładności też w wystawach sytuacyjnych, jakieś nieporozumienia i, i myślę, że To poskutkowało, że dzisiaj mam wynik trzy jeden.
No tak, po pierwsze jesteśmy bardzo szczęśliwi z wyniku, bo e, rywal bardzo trudny, e, bardzo duży ścisk jest w tabeli, dlatego te trzy punkty są bezcenne dla nas. E, kolejny mecz za chwilę w czwartek w Bielsku-Białej, gdzie też e, czeka nas kolejne trudne spotkanie. Dzisiaj się bardzo cieszymy, bo e, te trzy punkty są dla nas na wagę złota. E, no zagraliśmy chyba najlepszy nasz mecz w tym sezonie, także jesteśmy bardzo szczęśliwi. Świetnie graliśmy blokiem i obroną w tym, w tym meczu. Wiedzieliśmy, że zespół z Łodzi jest świetny pod względem ofensywnych rozwiązań w ataku. Cieszę się, że sobie z tym poradziliśmy. Troszkę w pierwszym secie myślę, że zabrakło nam delikatnie zagrywki, mimo że wygraliśmy do piętnastu, ale jednak w tym elemencie od samego początku nie graliśmy tak dobrze, jak jesteśmy w stanie, natomiast potem ta zagrywka funkcjonowała już bardzo dobrze i e, przez co potem też było nam łatwiej grać właśnie w bloku w obronie. E, I to były te elementy, które myślę tutaj przeważyły, jeżeli chodzi o, o ten mecz. E, no i co, jestem bardzo szczęśliwy, bo tak jak mówiłem, e, meczów będziemy grali bardzo dużo trudnych w tym sezonie. Liga jest bardzo ciekawa, bardzo wyrównana, dlatego takie punkty u siebie przy świetnej publiczności, w wspaniałej atmosferze tylko i wyłącznie cieszą. Na pewno, ale też wiem, czym się różni Puchar Polski, czy też mecze Pucharu Polski od meczów ligowych. W, w, w Pucharze Polski już nie ma jakby miejsca na potknięcie, to będzie tylko jeden mecz. Zespół z Łodzi tak samo jak my nie będzie miał nic do stracenia w tym meczu. Nie lubię tego określenia w sporcie, ale przy jednym meczu, który rozstrzyga, czy awansujesz dalej, czy nie, takie podejście mentalne, zachowanie emocji na wodzy będzie bardzo istotne. Na pewno ten minimalny krok my zrobiliśmy pod względem mentalnym do przodu, natomiast myślę, że ten mecz będzie się jakby miał zupełnie inną historię, będzie dużo, dużo ciężej. No ale jeden i drugi zespół ma bardzo ciekawą drogę do Final Four, także ja myślę, że będą to bardzo piękne mecze dla kibiców i dla polskiej żeńskiej siatkówki.